Optymalizacja strony jest to wprowadzenie takich zmian na stronie internetowej, które przyniosą efekt w postaci wyższych pozycji w wyszukiwarce, czy to jest Google, czy Bing, czy jakiejkolwiek innej. Rozróżniamy tutaj dwa typy zmian, które można wprowadzić. To są zmiany techniczne, których użytkownik nie widzi, a które robot wyszukiwarki sprawdza i może im te elementy przeszkadzać. No i te zmiany widoczne, czyli tutaj już mam, mam na myśli nagłówki, optymalizacja nagłówków, dodanie treści, optymalizacja tych treści. Na przykład często zdarza się, że blogi to jest jedna ściana tekstu, to trzeba to rozdzielić na akapity, trzeba wprowadzić słowa kluczowe, dodać zdjęcia, wypunktować niektóre elementy, żeby lepiej się czytało, bo jeżeli chodzi o blogi, to na to też Google zwraca uwagę. Optymalizacja, jak mówiłem na początku, ma na celu to, żeby robot lepiej ocenił stronę. A jak lepiej oceni, to będzie wyżej w wynikach.